Witam. I w dodatku te osoby, które znalazły się tutaj w programie telewizji, Ryszard Adam Borowiecki i partnerka. Dziękuję bardzo. I chciałem złożyć życzenia te noworoczne, bo to właśnie dzisiaj 13 wrzesień. 13 wrzesień i nowy rok. Nowy rok numerologiczny i nie tylko. Ale przede wszystkim początek. I stwórz ten początek, póki jeszcze jest czas, jeszcze masz kilka dni właśnie do tego, żeby rozpocząć to działanie na swojej psychice, w swojej psychice, a przede wszystkim w działaniach tych, które chcesz odnowić, bo nie udało się. Oczywiście, że za rok można to powtórzyć i będziemy to powtarzać. Ja będę szedł jakimś tam kalendarzem, który będzie nam pomagał właśnie w tym przejściu, a właściwie w tej drodze, którą tak często omawiam, czyli w drodze od wojownika do mistyka, czyli od samych podstaw do tego, aby dojść do tego stanu naszej psychiki na najwyższym poziomie. Jako astrolog będę Was prowadził, te osoby, które oczywiście będą chciały. Będą programy o tym i w dodatku pokazanie pewnych technik związanych czy to z jogą, czy też z medytacjami, czy też jeszcze z innymi działaniami, chociażby artystycznymi, które pomagają nam po prostu żyć. Dlatego też waga, która jest negocjacjami, dlatego rozpoczynamy to w wadze, ale będziemy czekać, czekać i pomału rozbudzać jakby zainteresowanie, zarówno jak i moje, tak i Państwa, które będę pokazywał i będę starał się pokazać to wszystko od tej strony, która jest najbardziej ciekawą stroną, czyli tą, która jest stroną, żebyś mógł czy mogła wykorzystać to dla siebie, bo przede wszystkim to jest podstawą całego tego mojego przedsięwzięcia. Jeszcze nie jest to telewizja interaktywna, ale lada moment zrobimy to. Może to powstanie dopiero za pół roku, a może za 3 miesiące, a może po prostu jutro. Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć w tym temacie, ale będę starał się pokazać ciekawych ludzi, z którymi ja mam kontakt To, co robiłem w poprzedniej telewizji, to ja, i pokazywać, jak współpracujemy, na czym polegają te działania nasze wspólne, czyli moje jako astrologa i ich. Są to lekarze, są to prawnicy, są to plastycy, są to psycholodzy, są to wiele, wiele jeszcze bardzo dziwnych czasami zawodów, które są sprzężone z królewską wiedzą, albo przynajmniej chcą i nie przeszkadzają jej, czyli królewskiej wiedzy, w swojej misji, która nam pomaga do istnienia. Oczywiście, że ten program będzie przepełniony królewską wiedzą, bo to jest zupełnie normalne, chociażby dlatego, że ja jestem autorem większości tych programów i zleceniodawcą, ale będę starał się pokazać to, co nigdy nie było pokazane właśnie w taki sposób. Chociaż czasami intuicyjnie wiemy, ale według zasady, że wiemy, że gdzieś dzwonią, tylko nie wiemy, gdzie jest ta dzwonnica. Dobrze, w porządku. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki, które będę systematycznie pokazywał. Będę systematycznie omawiał z osobami, które będę zapraszał, które będą w programie cały czas prowadziły swoje programy systematycznie, bo to jest najważniejsze, dlatego że tematy są niewyczerpalne i zawsze będziemy czekać na jakiekolwiek wiadomości czy sugestie od Państwa. Przede wszystkim, przepraszam, że tak powiem, ale od Ciebie. I dlatego też w pewnym momencie będziemy starać się, aby to stało się po prostu wszystko na żywo. Na razie będzie to tylko wyłącznie filmowa treść naszej telewizji, którą będę prowadził jeszcze samotnie, ale lada moment z moją partnerką, która po prostu musi jeszcze popracować za granicą Polski, ale o tym opowiem już osobiście. I zapraszam.
Jeżeli możesz, to subskrybuj ten kanał, dlatego że od tych subskrypcji bardzo dużo zależy. Im będzie więcej, tym będzie nam dużo, dużo łatwiej. Do zobaczenia.